Dobra, nagrywam ten film tylko dlatego, żeby się wytłumaczyć w sprawie Atlantixa. No Atlantix jest dziecka, zobaczcie, filmiki nagrywa na YouTube bez głosu, no bo boi się tak naprawdę. On ma max trzynaście lat, no. Ja przerzucam serwer na wersję jeden siedem dziesięć do jeden siedem, nie, do jeden, jeden siedem do jeden osiem. No, na te wersje wyższe, no. Tam więcej graczy gra, więcej osób. Wersja jeden pięć dwa już upada, ona jest już tak bardzo stara. Jeszcze na dokładkę powiem, że no w gry, szczególnie w Minecrafta, mam od, nie wiem, w Minecrafta gram od jakichś ośmiu lat, to mam, nie wiem, trzy cztery tysiące godzin. Ta gra już mi się znudziła, no ja serwer mogę oddać za kosę w C S G O lub jakiś inny skin do trzydziestu, do czterdziestu euro, no. Na konsoli mam sporo hajsu, każdy może, no dużo serwerów można kupić za ten hajs. To ja mam. To wszystko, elo. Do, może do zobaczenia, może nagram coś jeszcze.